No to ty nic nie słyszałeś? Wczoraj została zamordowana ponoć przez tego wampira.
Co?
Wszędzie o tym mówią.
Człowiek pająk?
Policja znalazła pierwszą ofiarę wampira.
Znajdę go.
Zniszczymy to, co kocha najbardziej.
Wróć, jak będziesz miał coś, co udowodni, że Spider-Man jest ruskim szpiegiem.
Ja się boję pająków, zadzwońcie po dezynsektora, czy jak?
Spokojnie, Parkerowski. Zobaczysz, jeszcze nakręcą o tobie film. Naprawdę.